Fotel Wassily, jeden z 20 najbardziej ikonicznych foteli XX wieku. Zaprojektowany prawie 100 lat temu, niezmiernie nowoczesny i sprawdza się we wnętrzach klasycznych, nowoczesnych. Zaprojektowany przez Marcela Breuera w 25 roku, studenta, później wykładowcę szkoły Bauhausu. Został nazwany fotelem Wassily trochę później, ponieważ jako student Breuer zaprojektował ten fotel Wasylemu Kandyńskiemu, tak bardzo się on spodobał, że został jemu podarowany i od tej pory jest nazywany Wassilim. Mamy w ofercie dwa fotele. Tutaj jest w brązowej skórze marki Knoll, która wykupiła prawa do produkcji tego fotela w 68 roku, kiedy to wykupiła markę Gavina, a ten w kanwasie tutaj jest właśnie marki Gavina z okresu gdzieś 66 rok.